Witam Was serdecznie, z tej strony CycuGraWgry. Zapraszam Was do oglądania filmu z gry Night Club Symulator. Witamy i zapraszamy do Nightclub Cycuszki. <clears throat> Dobra, dzisiaj będziemy działać znowu z levelem naszego prestiżu. No i zarabianie, tak? 3. Zbierzemy to zamówienie. Może dzisiaj w tym odcinku się napijemy, bo w tamtym zapomniałem się nachlać. Ale w tym odcinku może się uda. Może będzie ku temu okazja. Fajnie by było osiągnąć ten kolejny poziom, to bym wam pokazał, co się da ulepszyć.
There we go.
O, świetnie. Bardzo fajnie.
We got the tickets. Maybe we'll skip the bar and start laying bricks here instead.
Proszę bardzo. 3 dolary.
Let's turn this bar into a construction site.
O, w końcu jakaś kobieta przyszła.
Let's pour some concrete.
No. W końcu, w końcu. Dobra, zbieramy zamówienie, moi drodzy.
Honestly, I should take a sip and gather my thoughts.
Już powoli idzie mi lepiej niż zwykle. Dobra, nalewamy piweczko. Działamy. Klubu na razie nie sprzątamy, będzie zapyziały. Ale cóż. Na razie klient, nasz pan.
Right on time. I need to drink this quickly and get back to work.
Bardzo fajnie. Powiem wam, w końcu ten prestiż jakoś rośnie. Ale to dlatego w sumie, że Że w końcu nie marudzą, tak? Że chujowe piwo albo coś takiego, nie?
I swung a hammer all day.
O, proszę bardzo.
Now I deserve a little rest.
Pijcie, pijcie. O ty. Jakiś kot nam tam wlazł. Świetnie. Zapraszam. Teraz panów do...
With this drink, maybe I'll fly to the top floor of the construction site.
Making me wait.
Waiting in line here is even fun,
How you feel
Zapraszam.
but it's time to get in.
about the drink?
Muzyczka gra. Oh yeah. To jest chyba jakaś turecka albo grecka muzyka. Cóż, nie będę oceniał, tak? Muzyka jak muzyka. Mam nadzieję, że nikt nie będzie marudził.
I think the wrong drink arrived. I
No i...
Just the way I want it.
don't have time to try it.
Now I can shake off this fatigue.
Oho. Chyba nie starczy nam kubeczków, moi drodzy. Słuchajcie, oby starczyło, ale może być ciężko. Nie, no musi starczyć.
Oh, just the way I like it. Now I can go down in history as the woman who kneads concrete by hand.
Aj, przepraszam. Proszę bardzo.
We swing sunglasses.
Każdy zamawia to. Nie wiem, o co chodzi, ale coś na pewno. O Jezu, ale my tu mamy syf.
Job. We didn't come here to waste time.
Aj.
After drinking this, maybe I'll climb to the roof of my house and start singing.
Ostatni. Słuchajcie, ostatni kubek. Moi drodzy, teraz dosyć sporo zarobię. A nikt nie chce zwykłego piwa. Czemuż tak jest? Zwykłe piwo chyba też jest dobre, tak? Oj, nie udało się. Dobra, to zaprosimy kolejnych panów.
This place is like a construction site.
Słuchajcie, na razie...
Tons of materials here and they're gone.
O, świetnie udało się. Panie i panowie.
This, maybe I'll get all the machines at the site running.
Mamy drugi poziom reputacji, prestiżu klubu.
Honestly, this is really just now I can relax a bit.
Więc fajnie. Ach, chwilka. Piwko podamy, może któryś będzie chciał.
This is my order, but I don't have time to wait.
Now that's what I'm talking about.
Świetnie. No i to chyba raczej się nie napijemy.
Let's not bureaucratic.
Co my tam mieliśmy? Zablokuj ulepszenie przenośnik. Ale chyba po zamknięciu klubu chyba. Dobrze, słuchajcie. Zrobimy tak, że zakończymy odcinek dopiero jak kupimy to ulepszenie, tak? Posprzątamy oczywiście wszystko, bo widzicie, jak to wygląda. Syf, brud, smród i mogiła. Przepraszam za przejęzyczenie się. Jezus Maria. Mają kosz obok. A widzicie, co się dzieje. Dobra, panie i panowie, chyba trzeba wychodzić. O Jezus. Widzę taki brud. O, chyba. Dobra, słuchajcie. Zamykamy klub. O, beczka piwa jakaś nowa. Jestem ciekaw, po co jest ten przenośnik? Tak, taśmowy. Po coż tu?
Dodano, ok. Kupimy dostawę. Tego piwa mamy za dość. Damy skórki i damy kubeczki. I tyle chyba starczy, ale gdzie jest ten przenośnik? Nie wiem, o co chodzi z tym przenośnikiem, moi drodzy. Naprawdę nie wiem. I gdzie on jest w ogóle? Który to jest ten? To jest chyba to piwo. Nie, muszę obczaić, gdzie to jest. Wiecie? Kupiłem przenośnik, ale go nie widzę. A tu, dobra. Okej. To jest do piwa, tak? Nie, nie jestem pewny, do czego to jest. Ten przenośnik. No ale cóż. Słuchajcie, dodamy ten i będziemy kończyć odcinek. Więc zachęcam Was do subskrybowania kanału, do oglądania filmów, no i do lajkowania i komentarzu. Z góry dziękuję. Do następnego.